No i tak mamy tutaj potencjometr zepsuty. Nie wiem, czy to widać. Widać, ma bardzo duży luz i po prostu jak się kręci nim, czasem po prostu nie łapie. On już jest wyrobiony nawet bardzo. Nie wiem, jak to właśnie pokazać, żeby dokładnie było widać. Może tak się pokręcę. O, teraz widać. No ma luz bardzo duży, także sama wymiana potencjometru w tym radio nie jest to takie proste, bo trzeba naprzód cały panel ściągnąć razem z tym. Później trzeba rozkręcić tą część. No i teraz fizycznie potencjometr impulsowy trzeba wylutować. No i tutaj mamy gans nowy. No i zalutujemy nowy.